Dary dla powodzian to dziś temat numer jeden. Choć się powiela, nie można pominąć żadnego z darczyńców, bo to nie tylko podziękowanie, ale także dobry przykład dla innych. Kolejne tiry dotarły z gminy Lutocin. Te dary przyjechały aż z Mazowsza. Transportowi towarzyszył sam wójt gminy Wojciech Góralski.
Dziś jesteśmy w Otmuchowie. Dotarł dzisiaj transport darów dla powodzian od mieszkańców gminy Lutocin dla mieszkańców gminy Otmuchów.
Burmistrz Damian Nowakowski koordynuje przekazywanie darów i dziękuje kolejnym darczyńcom.
W takich dramatycznych sytuacjach jak powódź jest też dobre zakończenie, czyli prawdziwy odruch serca mieszkańców z całej Polski. Dziś odwiedzili nas strażacy O S P z Lut-, gminy Lutocin, województwo mazowieckie, oddalone o pięćset kilometrów od Otmuchowa. Panowie przyjechali, aby nam tutaj przywieźć dary. Właśnie za mną widać tira, który jest wyładowany artykułami pierwszej potrzeby. Mamy nawet taczki, miotły, chemię, żywność. Jest to naprawdę wspaniałe. Dziękujemy wszystkim darczyńcom z całego serca za okazaną nam pomoc.
Piosenka mówi, że dobrych ludzi jest więcej, to jest prawda. Widzicie za nami przykład tego naoczny. Niedawno telefon, numer nieznany, odbieram O S P Lutomia, Lutocin, przepraszam, gmina Lutocin, wójt i strażacy są chętni pomóc i tutaj słowo stało się ciałem. Dziękujemy pięknie, naprawdę jesteście wielcy.
Są sytuacje, kiedy potrzeba serca od razu przekuwa się w czyn. Tak było i tym razem.
A odzew społeczeństwa był no, niesamowity. To, to przeszło nasze też oczekiwania, bo w sobotę to żeśmy zaczęli zbierać ze wszystkich miejscowości samochody, uruchomiliśmy przyczepki, także zwoziliśmy to do naszej strażnicy po to, żeby to potem przepakować w kartony, na palety, żeby jakoś to ogarnąć i żeby to, to w miarę, w miarę sprawnie poszło.
Mieszkańcy gminy Lutocin zebrali w zbiórce siedem tysięcy złotych, za które strażacy zakupili między innymi taczki, łopaty, rękawice, środki czystości i kuchenki gazowe, by wesprzeć dotkniętych katastrofą mieszkańców Otmuchowa i okolic.
Naprawa skutków powodzi i przeciwdziałanie kolejnej tragedii to zadanie numer jeden dla gminy Otmuchów. Jak podkreśla burmistrz Damian Nowakowski, nie da się tego zrobić bez wsparcia państwa. Zadań jest wiele, oprócz usuwania skutków i naprawy zniszczonej infrastruktury. Trzeba odbudować i wzmocnić zabezpieczenia przeciwpowodziowe.
Działania popowodziowe nabrały tempa. Teraz mamy mocną koordynację działań takich jak skutecznie i szybko usuwać skutki powodzi. Jesteśmy wspierani przez Wojska Obrony Terytorialnej i przez Wojsko Polskie. Przed chwilą właśnie rozmawiałem z oficerami Wojska Polskiego, którzy przyjechali tutaj na teren powiatu nyskiego, odwiedzili przy okazji gminę Otmuchów. Rozmawialiśmy przede wszystkim na temat pilnej odbudowy bądź profesjonalnego zabezpieczenia wałów na tej drodze Kałków-Łąka. I tutaj myślę, że już w ciągu najbliższych kilku dni będą podjęte konkretne decyzje i służby wkroczą, żeby ten wał zabezpieczyć, a dzięki temu, jak ten wał będzie zabezpieczony, my będziemy mogli przystąpić do układania nowego rurociągu z wodą pitną, który właśnie płynie z ujęcia w Łące na Kałków i wiele innych sołectw.
Prace naprawcze mają iść równocześnie z przywróceniem stanu zabezpieczeń przeciwpowodziowych. To decyzje na najbliższe dni, ale zadania na tygodnie i miesiące.
Mieszkańcy niemal całej Polski mobilizują się, by pomagać powodzianom. Do gminy Otmuchów dotarł kolejny transport darów. Dary te przekazali z inicjatywy oddolnej strażacy O S P Tarnowskie Góry, a także wolontariusze, w tym młodzież, która, jak mówi, w przyszłości chce zostać strażakami.
Pomysł zrodził się w momencie, kiedy szkoła organizowała festyn e, dla uczniów. E, w piątek e, gdzieś tam wpadłem na taki pomysł, aby zorganizować w szkole taką zbiórkę dla gmin, no bo jakby nie patrzeć, sto kilometrów od nas e, gdzieś już były te rejony zalane, tak? E, to jest wielka tragedia i fajnie, że rodzice, nauczyciele podłapali temat.
Pomysł od razu zyskał wsparcie przełożonych.
E, Miałem też zapewnienie ze strony mojego szefostwa, że w przypadku gdyby było samochodów za mało, to jest do wykorzystania i przyczepa e, zarządu dróg, także na szczęście udało się pomieścić e, w dwa samochody e, dostawcze i samochód osobowy, nie?
Piotr Kępka, radny z gminy Zbrosławice, z poparciem wójta gminy, aktywnie włączył się w akcję.
Zaczęliśmy zbierać do... Ja pracuję też w zarządzie W zarządzie i kolega Beniamin podszedł do, do mnie, czy nie zrobiliśmy to razem, nie zorganizowali, żebym pomógł w transporcie i w tej organizacji. Oczywiście pod szyldem gminy Zbrosławice, bo mamy, jestem radnym gminy Zbrosławice, Zbrosławice, tak. Szkoła w, Kamie- w Boniowicach e, zrobiła jedną zbiórkę, szkoła w Tarnowskich Górach Trójka zrobiła drugą zbiórkę, my w jednostce zrobiliśmy trzecią zbiórkę, gdzie się nazbierało mnóstwo, bo to społeczeństwo przynosiło i chciało pomóc jak najbardziej. Jesteśmy naprawdę zadowoleni, bo to bardzo dużo żeśmy tego nazbierali.
W transporcie pomagali także uczniowie. Noszenie i pakowanie to ich zasługa.
Uczniowie też pomagali, przynosili jakieś rzeczy. My to teraz przetransportowaliśmy i tutaj ostateczną rzecz zrobiliśmy i wypakowaliśmy to i jest dla powodzianów pomoc.
Kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej w Otmuchowie docenia pomoc i stara się, by sprawnie rozdzielić ją potrzebującym.
Dzisiaj, Szanowni Państwo, mamy tutaj efekt. Wszystkie te dary trafią do powodzian, do tych, którzy, którzy wymagają takiego wsparcia. Również, również w tym tygodniu zostaną wypłacone już pierwsze zasiłki. Wojewoda wczoraj przekazał środki na ten cel. Ośrodek w dniu jutrzejszym dokona takich wypłat. Mam nadzieję, że wszyscy potrzebujący będą się zgłaszać również do ośrodka.
Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Otmuchowie zachęca poszkodowanych do kontaktu telefonicznego. Pracownicy ośrodka odwiedzają domy, w których potrzebna jest pomoc. Ośrodek oferuje także pomoc psychologiczną dla wszystkich potrzebujących.
By pomagać, potrzebna jest koordynacja. Dlatego w poniedziałek dwudziestego trzeciego września odbyło się spotkanie sołtysów i radnych gminy Otmuchów. Rozmowy dotyczyły powodzi, jej skutków i wdrażania rozwiązań naprawczych.
Spotkanie takie bardzo robocze, które określi, określiło, co, co mamy do zrobienia jeszcze. Wiele doświadczeń za nami powodziowych, wiele przykrych spraw, ale właśnie kontakt z sołtysami bardzo pomógł Wam jako mieszkańcom i nam jako urzędnikom we właściwym przepływie informacji i możliwościach szybkiego reagowania. Ustaliliśmy, co mamy dalej do zrobienia, bo teraz wchodzimy w etap usuwania skutków, tak, i szacowania strat, które powstały. Mamy straty w domach, w drogach, w uprawach.
Znajdujemy się na zebraniu gminnym wszystkich sołtysów z nadzieją taką, że dostaniemy, zostaną uruchomione szybko środki potrzebne na odbudowę dróg powiatowych, zalanych, zerwanych, podtopionych terenów, na remont Rzek, brzegów, na pomoc doraźną za, zatopionych, którzy naprawdę potrzebują takiej pomocy, już nie mówiąc o wodzie i jedzeniu, tylko środków, których potrzebują na odbudowę swoich domów, wszystkiego, co stracili w tej powodzi. Solidarność jest na pewno w sprzątaniu, w, w pomaganiu.
By jak najlepiej skorzystać z pomocy przygotowanej dla mieszkańców, należy śledzić oficjalne informacje na stronach internetowych gminy lub skontaktować się bezpośrednio z urzędem gminy, sołtysem lub radnym ze swojego okręgu.